Witam Was, Strzelce, witam Was serdecznie. To jest czytanie dla Was na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. I zobaczmy, jakie energie będą towarzyszyć naszym drogim strzelcom w miesiącu sierpień. Strzelec i sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Strzelec, sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczmy, jakie tu energie będą Wam towarzyszyły w tym czasie. Najpierw spójrzmy sobie na energię, na energię ogólną, która wychodzi z przełożenia. No pięknie, sześć pentakli, balans, harmonia. Yy, tyle samo energii, ile wydajecie, otrzymujecie w zamian. Tu jest piękna synergia energii, super, bardzo pięknie. Yy, to doprowadza do sta-, waszej stabilizacji, do bezpieczeństwa, do tego, że czujecie się świetnie w miejscu, w którym jesteście i w skórze, w której jesteście. Praca sprawia wam satysfakcję, przynosi wam owoce, przynosi wam profity. Yy, I do tego wszystkiego jeszcze jesteście w sile, w mocy, postępujecie delikatnie, szlachetnie. Yy, to doprowadza do uzdrowienia wielu sytuacji w waszym życiu. Bardzo ładnie. Pięć pentakli, czyli jakiś brak, być może emocjonalny, bądź też finansowy, zależnie o czym myślicie i na co kładziecie nacisk w danym miesiącu. No jest tutaj mowa o tym, aby, kochani moi, szukać nowych miejsc zarobkowania, żeby odejść od źródeł, które już nie dają wam satysfakcji. Mamy osiem kielichów pod spodem, czyli wszystko jest w waszych rękach, tak? Nie bójcie się też przyjmować i nie krępujcie się przyjmować pomocy od innych, bo, to, bo ta pozycja w pięciu pentaklach jest taką pozycją żebraczą. Nikt mi nie może pomóc, nikt nie chce mi pomóc. To jest takie wmawianie sobie, widzicie, tu są rozświetlone okna, gdzie inni mają ciepło, mają dobrze, a wy jesteście w chłodzie, w zimnie. Wasz kwiat, wasza dusza jest jak gdyby no, w trakcie umierania. Jakie jest na to remedium? Po prostu poszukać nowych źródeł, kochani. Nowych źródeł, gdzie, skąd można czerpać pasję, skąd można czerpać radość, skąd można czerpać profity finansowe. Należy wysyłać swoje C V, należy wysyłać swoje, stawać do konkursów, stawać w szranki, do rywalizacji, nie bać się tego, tak? Tutaj pięć buław jest kartą zmian, kartą odświeżenia energii. Warto sobie zaplanować każdy następny ruch, aby, aby po prostu doprowadzić do sukcesu w tej dziedzinie, tak? Tak, jeżeli chodzi o taki ogólny przekaz. I co mamy jeszcze? Siedem pentakli. No jeszcze potrzeba trochę czasu i góra potrzebuje na to trochę czasu, aby wszystko się ułożyło według waszego planu. Niemniej jednak ziarenka już zostały zasiane, czekamy teraz na zbiór, ale musimy się, drogie strzelce, uzbroić w cierpliwość. Dajcie sobie trochę radości, trochę zabawy, towarzystwa, nie unikajcie ym, ym, przyjaciół, tak, bo tutaj ewidentnie jest to wskazane. Umilcie sobie ten czas czekania <laughs> właśnie spotkaniami towarzyskimi, yy, gdzie jesteście zrozumiani, gdzie jesteście wspierani, yy, gdzie jest zabawa, relaks, lekka energia, tak? I mamy Królową Mieczy. Jesteście, uwolnijcie się jak gdyby z uwikłania, uwolnijcie się od rzeczy, które wam ciążą, które wam nie służą. Ubierajcie się w ten piękny łańcuch świetlny, ozdabiajcie tę swoją suknię, szyjcie ten swój świat, żeby był jak najpiękniejszy, tak? Jesteście wolne, jesteście niezależne. Tutaj mamy Króla Mieczy w pozycji kobiecej, tak? W energii kobiecej. I decyzje, które tutaj będziecie podejmować, będą bardzo logiczne, polegające na czystej jak gdyby ocenie sytuacji. Król Mieczy widzi dalekosiężnie, widzi szeroko, widzi wszystkie aspekty i podejmuje właściwe decyzje. No i fajnie. I te decyzje widzę, że będą bardzo, że tak powiem, przynoszące Wam profity. Być może też to ktoś, kto decyduje o tym, jak dalej, albo ktoś, kto oferuje Wam pomoc, albo ktoś, kto będzie decydował o tym, jak wasze, wasza kariera będzie dalej wyglądała, wyda wyroki, które Was uspokoją i które przynoszą Wam materialne profity, moi kochani. Dobra, to zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy w przekazie szczegółowym. Energia dla Was na ten miesiąc. As Pentakli, a więc macie szansę, kochane moje i kochani moi, macie szansę, macie w rękach y, monetę Asa Pentakli, macie możliwość zainwestowania, macie możliwość zakupu czegoś y, nowego, być może mieszkania, być może ziemi, być może jak w ogóle samochodu, jakiejś nowej rzeczy. Dobrze zainwestowany pieniądz, dobrze zainwestowane dobra materialne są przed Wami. Ważne, żeby nie przegapić tej okazji, tak? Co miłego jeszcze może Was spotkać w tym czasie?
Siedem kielichów, no spełnianie własnych marzeń, więc cóż można sobie wymarzyć piękniejszego. To jest cudowne, bo mm, inwestujecie w siebie, inwestujecie we własne marzenia, inwestujecie w spełnianie tych marzeń. Robicie to w spokoju, z ogromnym doświadczeniem swoim wewnętrznym, robicie to z determinacją, nie boicie się ryzykować i jeszcze do tego wszystkiego z taką, w takim zgodzie ze swoim wnętrzem, tak? Także bardzo fajnie. Co może Was ewentualnie destabilizować, co może Was niepokoić? No właśnie, ten brak finansowy tu nam ponownie wychodzi, jakikolwiek brak. Być może to jest brak też uczuć, brak y, y, jak gdyby empatii, ciepła w związkach też tak może być. To nie musi dotyczyć koniecznie dóbr materialnych. A zobaczmy, dlaczego tak jest. No nie daje Wam to spać po nocach, martwicie się o to, czy dacie sobie radę. No jest wskazany, kochani, spokój. Spokój, relaks, odpoczynek. Dajcie sobie przestrzeń na wyciszenie, na medytację, być może też na dopieszczenie siebie, na zrobienie sobie jakichś rytuałów, które Was właśnie wyciszą, uspokoją. I ewidentnie zyskujecie energię cesarza, tak? To wy rządzicie swoim światem, wy go układacie według własnego porządku, według własnych reguł i on jest bardzo stabilny albo będzie bardzo stabilny. No i pięknie, bo mamy jeszcze królową kielichów, która jest otwarta, która jest empatyczna, która no po prostu jest otwarta na wszystko, co przyniesie jej świat, tak? Intuicyjnie wszystko wyczuwa, duchowo tego wszystkiego jak gdyby dotyka, więc jest to w zgodzie z nią. I rycerz buław, który jest pasją, który jest dużym ładunkiem energetycznym, który namawia nas: skocz przez to rozpalone koło, nie bój się, jesteś w stanie to zrobić, tak? Jesteś w stanie pokonać swoje lęki, swoje niepokoje, jesteś w stanie dotrwać i dobiec, <laughs> tak, do tego celu, który, do tego marzenia, który tutaj sobie wymarzyłeś, więc bardzo ładnie. A zobaczmy, gdzie wasza moc tkwi w tym czasie. Zobaczcie, w paziu kielichów, no tak. Ukochajcie siebie, kochane strzelce. To jest też poświęcenie czasu swojemu wewnętrznemu dziecku. Dajcie mu czas, dajcie mu miłość, dajcie mu szacunek. Oczekujcie niespodzianek. To, że jesteście otwarci właśnie na jakieś nieoczekiwane zmiany zdarzeń, które przynoszą radość, przynoszą motyle w brzuchu. To jest bardzo taka delikatna, młodziutka, rozedrgana, radosna energia, tak? W tym jest wasza moc, strzelce, tak? A w co ją w takim razie inwestować, w co ją kierować?
W co ją kierować? Hmm. W spokój, w oczekiwanie, że jesteście chronieni, w to, że mm, macie bardzo wiele w swoich zasobach. Bądźcie wdzięczni za to, co macie, dostrzegajcie to, co przynosi wam, co przynoszą wam okoliczności w waszym życiu. Jesteście zaopiekowani, jesteście chronieni. Widzicie, tutaj jest taka piękna kaczka, która trzyma parasol nad wami i ochrania, żebyście nie zmokli. Wszystko jest tak, jak powinno być. Nie niepokójcie się, nie denerwujcie, nie irytujcie. Wszystko ma swój właściwy czas i właściwe miejsce. Radośnie oczekujcie zmian i radośnie oczekujcie nowych, jak gdyby darów od losu, tak? Dobrze, a zobaczmy tak stricte, co słychać w karierze waszej. No, kapłan. Kapłan, czyli hmm, albo podpisanie jakichś umów, kochani, nowych, ważnych. E, tu jest, tu wy się poddajecie jak gdyby wyższej instancji, komuś, kto was kieruje, komuś, kto wam doradza, komuś, kto was uczy, komuś, kto was wprowadza w nowe jak gdyby kierunki, w nowe warunki, tak? Tu jest duży szacunek dla tej osoby, duży, duży jak gdyby respekt. No i to jest też właśnie umowy pisane. Zobaczmy jeszcze, co tutaj pod spodem mamy. Rycerza, <laughs> o, o, rycerz, o Boże, jakie silne energie, kochani. Macie rycerza mieczy, rycerza buław, czyli dwie energie, które są po prostu bombami atomowymi, jeżeli chodzi o działanie, tak? To jest determinacja, to jest rzucenie się po prostu w swoją pasję, w wir swoich jak gdyby um, umiejętności. Um, To jest sięganie po to, co było dawno odkładane, co być może było zaniedbane i w tej chwili mówicie nie, teraz jest mój czas, teraz jestem ja, teraz są moje marzenia i teraz walczę o swoje. Super, pięknie. I do tego wszystkiego mamy jeszcze króla kielichów właśnie, który Wam się wcześniej pokazał. To jest ta intuicja, to jest ten spokój, to jest to zaopiekowanie. Wiecie, że nic, absolutnie nic Wam nie grozi. Dzięki elastyczności, koordynacji możecie pociągnąć nawet dwie działalności.
Dwutorowo, nie musicie się martwić, że coś Wam się nie uda, coś Wam się wymyka z rąk. Ważna jest tylko elastyczność, o właśnie, i te sześć pentakli, czyli wymiana energetyczna, równowaga, harmonia, spokój. Nic nie jest, że tak powiem, niezaopiekowane. Uspokójcie się i działajcie według własnych upodobań, pasji, życzeń i radości. Dobra, a co w miłości? No a w miłości mamy króla buław, ale w wersji kobiecej, czyli czar, magia. To jest wasza karta, kochani. Jesteście w swoim, w swojej energetyce, wierzycie w siebie, jesteście pełni wdzięku, pełni erotyzmu, jesteście otwarci, jesteście gotowi na poznanie nowych ludzi, bądź też na prowadzenie cudownych jak gdyby relacji w swoim związku stałym. To są marzenia, to są marzenia o rodzinie, o domu, o, o stabilizacji, tak? W związku. No pięknie, no dobra. Dopowiedzmy jeszcze sobie kartami romantycznymi do tej miłości. Co tutaj słychać? Okej. Children. Twoja miłość <laughs> Twoja miłość jest oddawana i przyciągana przez dzieci, Twoje dzieci, które posiadasz. One się czują bardzo komfortowo w Twoim towarzystwie. No i jest przyjmowana przez Twoje dzieci, jesteś przez nie zaopiekowana, jest przez, jesteś przez nie zrozumiana czy zrozumiany. No ewidentnie tutaj dzieci jak gdyby oddają tą Twoją miłość i wzbudzają, rozbudzają Twoje serce, tak? Tutaj jest bardzo ważny temat. No dobra, a zobaczmy, jaka jest Wasza duchowość w tym czasie. Okej. Boska wola, odrzuć lęk. Odrzuć lęk, drogi strzelcu. Jeżeli się boisz, że coś nie przebiega według Twojego planu, bo tutaj ewidentnie w tym braku mamy też te lęki, odrzuć lęk, odrzuć strach. Boska wola jest nieprawdopodobna i zobaczcie, jak gdyby rzuca na Was światło, rzuca na Was swój, swoją moc, swoją mądrość. Poddajcie się tej boskiej woli. Ja jeszcze oczywiście Wam doczytam. Piękna jest ta karta.
Hmm. Zaakceptowanie faktu, że dla każdego z nas istnieje boski plan i boska wola, jest częścią naszego doświadczenia w tym wyjątkowym schemacie. Wprawdzie boska wola zakłada, że dla wszystkich z nas zapisany jest uniwersalny plan, uznaje ona również, iż ludzie mają wolną wolę i możliwość dokonywania indywidualnych wyborów, które sprowadzają nas na naszą własną drogę. W zasadzie poddanie się boskiej woli pozwala uwolnić się od blokujących cię wzorców i nawyków, które odciągają cię od prawdziwego boskiego celu tu na ziemi. Kiedy poddasz się woli wszechświata i Stwórcy, uwolnisz się od wewnętrznej walki o poczucie kontroli nad każdą możliwą sytuacją, problemem i scenariuszem. Mniej lub bardziej realnym. Kiedy zatrzymasz się i poddasz, możesz żyć wolnym życiem. Kiedy przestaniesz skupiać się na zdarzeniach lub okolicznościach, nad którymi i tak nie masz kontroli, zyskasz nowe poczucie wolności. Wszystko, co masz otrzymać, otrzymasz w czasie wyznaczonym przez Boga. Czasami, kiedy pracujemy ciężko nad osiągnięciem jakiegoś celu lub wyniku, na każdym kroku napotykamy przeszkody. Nie oznacza to, że nie osiągniesz sukcesu. Jest to wskazówka, że musisz się przystosować, otworzyć na nowe rozwiązania, aby uzyskać rezultat, o którym marzysz. Musisz jednak przyznać, że nie nadszedł jeszcze czas, aby otworzyć drzwi lub to zadanie nie należy do ciebie. Hmm? Cierpliwość, kochani, pamiętajcie. Wszystko wskoczy na swoje miejsce w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu. Odpuszczam kontrolę i poddaję się boskiemu porządkowi. Pięknie, to zobaczmy jeszcze, z jaką energią będziecie wychodzić z tego miesiąca. Ach, tutaj wielki kop energetyczny, diabeł. On tu będzie was ciągnął w swoją stronę, będzie kusił, będzie mamił, będzie was destabilizował, będzie wam szeptał do ucha, abyście przyspieszyli, że być może nie należy do was to, po co sięgacie. Ale tutaj trzeba się szczegółowo przyjrzeć sytuacji, rozpoznać nowe tereny, nowe możliwości, nowe okoliczności. No kochani, ten diabeł dla Was jest naprawdę w tym momencie bardzo fartowny i bardzo szczęśliwy, bo to jest potężny kop energetyczny, to jest takie walka o przetrwanie, być albo nie być. To jest walka o sukces, to jest walka o siebie, to jest walka na nowym terenie, to jest rajd po sięgnięcie po laury w swojej karierze, tak?
Super. Działajcie, kochani, zgodnie ze swoim sercem, działajcie też zgodnie z własną intuicją i tu na pewno yy, ten diabeł nie zaszkodzi, tak? Dobra. Rada od Wszechświata. No ponownie mamy tego króla kielichów. Nie denerwujcie się, nie irytujcie, stabilizujcie swoją energię emocjonalną, uspokójcie się. Król kielichów jest taką działaniem zgodnie z nurtem, który niesie życie. Niczego nie przyspieszamy, niczego nie ponaglamy. Przyjmujemy, że to, co się nam przydarza, jest w odpowiednim momencie i w najlepszym na nam, dla nas czasie. Mm, tak, tyle. Tyle, kochani. Zobaczmy jeszcze, jaka witaminka dla Was jest na ten czas. Jaka tutaj będzie afirmacja, która Was wzmocni, która da Wam uśmiech, która da Wam wiarę, nadzieję na ten czas. Zobaczmy. Witaminka afirmacyjna dla strzelca. Mój proces uzdrowienia już się rozpoczął. Absolutnie tak. Moja gotowość do wybaczania rozpoczyna proces samouzdrowienia. Pozwalam, by miłość płynąca z mojego serca oczyściła i uleczyła każdą część mojego ciała. Wiem, że na to zasługuję. No przepiękna afirmacja. I z tym cudnym przekazem zostawiam Was, drogie strzelce. Żegnam się z Wami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa!